Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszym Nolanem z wyzwania Jestem Kochankiem. I jak wiecie, tutaj Wam najpierw pokażę, że Nolan dostał awans na stanowisko redaktora rubryki porad. Możecie sobie zobaczyć. I jak wiecie, dzisiaj ruszamy do Selvadorady z naszym najlepszym kumplem Maxem. Tutaj przestawiłam mu to biureczko, bo ja sobie ten jeden dzień przegrałam, tak jak ostatnio Wam mówiłam. On właśnie w tym czasie dostał awans. I tak, to biureczko mu przestawiłam tutaj, dostawiłam mu pana Jodę, żeby towarzyszył mu przy pisaniu książek. No i chyba już nic nie zmieniałam, tylko mu przestawiłam to biurko. Dobra, wiecie co? Chciałabym, żeby on się chociaż wysikał przed wyjściem na pociąg. I będziemy ruszać na nasze pierwsze wakacje. Pierwsze wakacje z kumplem i myślę, że ostatnie, no nie wiem, jak już będzie miał żonę, to pewnie będzie jeździł z żoną, co nie? Dobra, zmienimy sobie stroje. Ej, chyba same ciemne takie. Kurde, widzisz, Nolan, jak ja cię tu ubrałam? Na ciemno. I tak, weźmiemy sobie urlop. Proszę bardzo. I pojedziemy z Maxem. Okej. No i pozwiedzamy sobie trochę Selvadorady, taka troszeczkę odskocznia od codzienności, tym bardziej, że dostał awans, więc należy mu się. I tak, Selvadorada, ja cały czas mówię Selvadorada, o Jezus Maria. Dobra, gdzieś tutaj w ogóle wstawiłam, tak, tu wstawiłam domek z galerii. Taki typowo pod tą Selvadoradę, znaczy tak było napisane, zobaczymy, bo jeszcze tam nie wchodziłam. Więc tutaj sobie przejdziemy, nie zobaczyłam sobie, na ile dni mamy jechać. Wiem, że jeden będziemy musieli wziąć wolny, ale drogo, a to jest w ogóle jedna sypialnia i jedna łazienka, no to grubo. Ej, nie mamy tyle kasy. No dobra, no to jedziemy na 2 dni. Może uda nam się, słuchajcie, coś dorobić się, to jest na pewno możliwość przedłużenia też wyjazdu. No i co? W sumie nie mamy tutaj takiego... Nie jadę tutaj po pieniądze tak naprawdę, tylko właśnie chciałam, żeby on się z tym Maxem wybrał sobie na jakąś właśnie wycieczkę, żeby sobie pozwiedzał, bo jeszcze w żadnej serii nigdzie nie byliśmy, bo Ari nigdy nie stać na to. A, tu jest tak, zobaczcie.
To jest takie malutkie, no dziwnie. Ale no dobra, niech będzie. Mamy basen, mamy tutaj taki, o, takie coś, <laughs> takie zadaszenie. Dobra, w sumie nie pomyślałam. Mogliśmy najpierw sobie wejść jakoś przez tryb budowania, zobaczyć jak tutaj wygląda, a dopiero potem wybierać miejsce do zamieszkania, do wynajęcia. Ale no dobra, trudno, słuchajcie, jakoś się pomieścimy. Najwyżej któryś z nich będzie spał tam na dworze. Nie no, żartuję. My tutaj nie możemy wejść w tryb budowania, bo nawet nie ma żadnej kanapy tak naprawdę, żebyśmy mogli albo my się przespać, albo Max. Dobra, niech sobie chłopaki pogadają jakoś, super. Niech poplotkują może o miejscowych łowiskach, a ja się w tym czasie troszkę rozejrzę. Musieliby na pewno coś zjeść. Nolan by musiał coś przygotować, chyba że Max by się za to wziął, jak my tutaj będziemy szukać jakichś skałek, ale widzę, że jeszcze nic tutaj nie ma. O, zobaczcie, tu jest taki samolot, a co z nim? Można tylko obejrzeć. No dobra, no to chodźcie chłopaki, zrobimy sobie coś do jedzenia. Nie, nie bierz jogurta, ja chcę zobaczyć, czy tutaj jest jakiś grill. Poczekaj. Chyba nie ma, albo ja ślepa. No nie ma. No dobra, no to weź zrób coś na kuchence, chociaż ty raczej nic takiego super nie ugotujesz, ale dobra, no to może jajecznica, jest 6 rano, więc myślę, że jajecznica idealnie wpasowywuje się w godzinę. Najprostsze, sorry. Spadł mi mikrofon, na pewno wam to wytnę, więc mogę być w połowie słowa <laughs> ucięta, bo odganiałam muchę. I tak walnęłam, że walnęłam w mikrofon. Więc jeżeli wam tam utnie trochę, to wybaczcie mi, ale nie zostawię wam tego, bo naprawdę mi bardzo mocno spadł ten mikrofon. Uszy by wam pękły. Jeszcze jak oglądacie na słuchawkach, to już w ogóle. Dobra, no to jajecznica się robi i wyruszymy sobie na ten główny rynek. No i kupimy tam te wszystkie pierdoły, chociaż mamy te 832 tylko, no ale... Aha, tu już mamy tą maczetę, mamy środek na pająki, a to sobie możemy sprzedać, chociaż no niewiele nam to też w sumie byśmy mogli. Ale na razie dobra, zostawimy. Tylko nie bierz Nolan sam, zawołaj ładnie. A on idzie sam. Dobra.
Tu też jest tylko jeden, a tu jest telewizor, ale wciśnięte, zobaczcie. Fajne ogólnie, ale no tak trochę dziwnie, że to łóżko stoi tak na wejściu, że tak powiem. To też fajnie wygląda. O, super. Fajnie, że mamy ten... Nie lampa. Nie, wiatrak. Ten stół tutaj do archeologii. Nolan, mógłbyś porozmawiać tutaj z Maxem, a nie telewizor. Dobra, jedzcie, jedzcie. Przyspieszę was trochę. No, bo słuchajcie, potem już nie wiem, czy w następnym odcinku będziemy jeszcze tutaj, czy będziemy już w domu, ale potem już będziemy się zajmować tą drugą randką z Lilith, bo musimy tutaj iść na dwie randki, no i na tej drugiej randce chciałabym ją poprosić Nolanem, żeby została naszą dziewczyną. I potem będziemy mieli następny etap. Aha, wy sobie tak gadacie przez to, no spoko. A on sobie tak siedzi po prostu tam, czy co? A on chyba się patrzy na siebie w lustrze. A ja bym chciała wiedzieć, jak się go... Czekajcie, a jak... Co ja zrobiłam? Taba wcisnęłam. A wiecie, co chciałam? Tylko że to jest romantyczny. Chciałabym się dowiedzieć, czy on jest w związku. Chyba że sprawdzę sobie to przez MC, ale to jest, że... A, mąż. No to nie, no to chyba nie jest. Bo to mi się wydaje, żeby się zrobiło jako romantyczne, a nie chciałabym, żeby... Boże, co oni robią? Co ja wcisnęłam w ogóle? Schlebiaj? No dobra, no ale to było takie kumpelskie, tak? A on się jakoś dziwnie zaczął wyginać. Nie romantyczne. Kasia, co ty dzisiaj robisz? A czekajcie, a zrobimy inni simowie i spiknij z. No dobra, spiknij go z nią. O, dobra. I chodźcie sobie tutaj, pójdziemy do pobliskiego, na pobliski targ. Ogólnie jak ja grałam sobie jeszcze zanim zaczynałam nagrywać na YouTube'a tak prywatną moją rozgrywką, to byłam chyba raz tylko tutaj w Selvadoradzie i pewnie dlatego mówię Salvadorada na to, ale przymknijmy <laughs> na to oko. No więc też jakoś super tutaj się nie ogarniam z tym, więc w jakiś sposób też to jest dla mnie nowość. Jedną moją simką właśnie bardzo mi się podoba ten taniec, którego można się tutaj nauczyć, więc wtedy nią tutaj przyjeżdżałam, ale chyba dwa razy byłam, żeby się nauczyć. Tutaj nic nie można. Więc ten taniec podoba mi się bardzo. No ale tutaj do faceta tak średnio mi się wydaje, że pasuje, więc raczej uczyłabym się go kobietami, simkami.
No i jest tak, no tak jak tutaj EA robi moim zdaniem i wiem, że nie tylko moim, jest zawsze tak tutaj po prostu pusto w tych wszystkich parcelach. Musiałabym sobie popobierać jakieś może z galerii, że jak tu przyjeżdżamy i czekamy na te osoby, które sprzedają tutaj, żeby się po prostu czymś zająć. Teraz takie fajne na przykład doszły Boże, jak ja dzisiaj seplenię. <laughs> Doszły rzeczy jak piłkarzyki. Też można by było tutaj wstawić. A możemy w sumie wstawić, słuchajcie. Możemy coś sobie powstawiać, ale czy my mamy na to czas? Ale ja dzisiaj, słuchajcie, gadam. Jerunie. Jerunie. Zajęcia i umiejętności. Dobra, trzeba jeszcze ogólnie wiedzieć, gdzie to jest. Tu są te ping-pongi, ping-pongi. <laughs> Hit. No i co? Czy my sobie coś tutaj będziemy dokładać? Dajmy mu może piłkę, co? Tu sobie położymy. Niech sobie pograją chociaż w piłkę. Chodź, Nolan, pogracie sobie. Zobaczymy, czy przyjdą ci tutaj sprzedawcy. O, tu ktoś już jest, widzisz? No to chodź, weźmiesz sobie tutaj, kup ten kwiat. Kup sobie tego tosta. O, kupmy sobie tą laleczkę, będziemy mieć na pamiątkę. Ale nie, to czekaj, to ja chyba wolę tą. I kupmy sobie to. Co robisz? Kupujesz, okej. Dobra, i ruszamy chyba, kochani. Mieli sobie pograć w piłkę, ale widzę, że chyba nikt tutaj więcej nie przyjdzie. Aha, ty jesteś spięty. No dobra, no to pograj sobie. Pograj sobie chwilkę. Fajnie motylki latają, nie? No, ile byś musiał pograć, żebyś już nie był spięty? 30 minut. Chyba cię coś boli, facet. Dobra, niech sobie pogra. Zobaczymy, gdzie jest Max. To nie Max, to jakaś pani. Pokaż. Nika. A Max gra na gitarze. No kurde, blaszka, facet. Tu chodzą w ogóle fajnie. Fajnie, simowie sobie chodzą. Pani Danutka. Dobra, jeszcze zobaczę, czy tutaj właśnie nie ma czegoś. Co tam się tak przycięło brzydko? Halo, Simse.
No zobaczcie, jak mi się przycinają. Nie mam chyba nic pootwieranego. Chociaż buty sobie oglądałam, więc może nie zamknęłam przeglądarki. Ale to raczej nie to. Tu jak ładnie w ogóle, Nolan. Muszę wam zrobić w ogóle jakąś fajną foteczkę. O, tu jak jest pięknie. Tu jest w ogóle grill. Można sobie usiąść. Chodź, Nolan, usiądziecie sobie tutaj, zrobię wam... A nie możecie razem? Czemu chcesz krzyczeć? Nie krzycz, co tam masz? Chybione podbicie. Ojejku, nie przejmuj się. Idziemy. Idziemy, słuchajcie, w dżunglę. Okej, jesteśmy, słuchajcie, przed tym wejściem. Tutaj chyba to jest to jedno z pierwszych. Chyba pierwsze to jest w ogóle. Dobra, i sobie przekopiemy tutaj. Może coś nam się uda fajnego wynaleźć. Chociaż mówię, no nie zależy mi tutaj na tym, żeby on zarabiał, ale żeby właśnie sobie coś innego niż zawsze. No bo co? Bo potem będą znowu tylko randki, randki z Lilith i tak dalej. Trzeba jakoś sobie urozmaicić życie naszym simom. No, Nolan, ja cię tutaj trochę przyspieszę, a Max, idź no se tam do łazienki, jak potrzebujesz, bo potem już nie będzie. Co robisz? Śpiewasz? Śpiewa. No. Słuchajcie, może wy macie jakąś simeczkę piękną dla naszego Maxa? Co? Dajcie znać w komentarzach. Daj napiwek? Nie, no coś ty na łeb upadł. Idź, ej, Nolan, maczetą. Może byśmy go, słuchajcie, jakiś na przykład jeden odcinek pograli sobie Maxem i wtedy go spiknęli z kimś. Co myślicie? Jeszcze musiałabym w ogóle zrobić mu to mieszkanie tam, Maxowi. I jego siostrze. Znowu mi ta muszka tu lata cholerna. I to mieszkanie właśnie też chciałam właśnie zrobić to mieszkanie z tych mebli z kompaktowych wnętrz, bo też się tak naprawdę jeszcze tym nie bawiłam. Więc może na jakimś live'ie albo jakiegoś speed builda sobie zrobimy. Chociaż dzisiaj też robię live'a, jest niedziela, mam zamiar wrzucić Wam w poniedziałek ten film, więc może zrobimy <laughs> dzisiaj na tym live'ie tak naprawdę i już będzie nieaktualne to, co gadam. Ale no nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Nie ćwicz żonglowania. Go dziwna pola. Na środku widać otoczony kręgiem totemów postument z reliktem. Złowieszcze oblicza totemów nie wyglądają zachęcająco i napawają Sima lękiem. Co powinien zrobić Nolan? Zawrócić czy podejść do totemów?
O, przyjrzyj się, dobra, raz się żyje. Nolan uważnie bada totemy, starając się obmyślić jakiś szalenie skomplikowany plan przechwycenia reliktu przy pomocy sprzętów domowego użytku. Niestety nie wykazuje się zbytnią ostrożnością i niechcący uruchamia pułapkę strzelającą zatrutymi strzałkami. Aha, dobra, ja chyba sobie muszę trochę przypomnieć, że to jest nasze wyzwanie i że jak Nolan, po Nolana przyjdzie nasz przyjaciel kosiarz, to już będzie po wyzwaniu. Dobra. Czyli muszę troszeczkę bardziej uważać. Gdzie jest Max? On z nami nie chodzi w ogóle. Gdzie jest ten gośtek? Zadzwoń po niego. Możesz po niego zadzwonić? Wyślij mu SMS-a. Chodź tu, stary. A my mamy, ja mam ich w grupie? Mam. Dobra. To niech tutaj... Tu jest ten most fajny. A może sobie tutaj staniecie i zrobię wam jakąś foteczkę, co? Oszołomiony, no wiem, bosko. Aha, bo ja muszę to antidotum zdobyć, tak? Ale może się teraz się nie ma co na co czekać. A mogę zaryzykować i nic nie robić? Jak to się, słuchajcie, robiło? A tutaj nie będę miała w powiadomieniach czegoś? Nie. Nie, nie chcę kamery. Dobra, chodźcie. Nie da się tego zamówić przez internet? <laughs> Nie pamiętam, jak to się robiło. Wiem, że widziałam u kogoś, jak ktoś nagrywał. Gdzie jest ten gościu? Max, idziesz ty? No nie, no robię podejdź razem, a typa nie ma. Co, Nolan? Pokaż się. Aha, zobaczcie go. Wow, wow, ale jazda, kurde, blaszka, co jest grane? Nolan, proszę cię, zachowaj. No nie, chyba go tutaj nie złapię na tym. Musisz, słuchaj, zachować rozum. Nie, nie złapię go tutaj. Dobra, podejdź sobie tutaj. Co ty masz w ogóle z tym żonglowaniem? Już widzę, że ci całkiem na łeb padło. Flirciarski teraz jest. Aha, dobra. Nastrojowy szum, tak, od wodospadu. Dobrze, dobrze. Tylko się nie rozflirć za bardzo.
Dobra, zrobię mu zdjęcie. Dobra, przyspieszę go trochę. Nie wiem, gdzie jest Max, słuchajcie. Nie mam pojęcia. Oni są teoretycznie w grupie, a jak robię podejdź razem, to on tutaj nie przychodzi, więc nie wiem, o co chodzi. Nie czuję, że rymuję. <laughs> Dobra, wykopałeś tam już? No, pszczoły, pięknie. Nolan, powiem, a ty masz kwiota, no widzisz. O, zobacz, jak pięknie. Słuchajcie, foteczka musi być na pamiątkę. Może kiedyś zrobimy sobie, jak skończymy serię, to zrobimy sobie taki przegląd. Nie zrobiłeś tego? Przegląd wszystkich naszych foteczek. Ale jeszcze na pewno trochę czasu do końca serii. Dopiero zaczęliśmy, a już gadam o końcu. No wiecie co. Myślę, że dojdziemy sobie do tej głównej świątyni i tam sobie też trochę przekopiemy. I w następnym odcinku byśmy sobie weszli. Na pewno też będziemy musieli tak naprawdę wrócić do domu. O Jezus, wąż! Bo będzie musiał się trochę przespać. A chodź tutaj sobie ten, zrobisz siusiu, Nolan. O, tu też jest ładnie. Jak ty byś mi tutaj tak stała? Dobra. Już nie będę z niego takiej modelki robić, nie? <laughs> Modela. Chodź. Nie wiem, gdzie jest twój przyjaciel. On chyba nie jest na tyle odważny, żeby wchodzić w głąb dżungli. Ale mi noga zdrętwiała. W ogóle dajcie znać, jaką macie pogodę. U mnie jest teraz niedziela, tak jak już mówiłam, i jest pięknie, słoneczko świeci. Mój młody z moim mężem poszli pograć w piłkę i też zaraz do nich idę dołączyć, jak nagram dla Was ten odcinek. No, trzeba korzystać, słuchajcie, z ładnej pogody, nie ma co siedzieć przy kąpie. Wieczorem sobie posiedzę na live'ie. <laughs> No i tak jeżeli chodzi o live'y, to ja przeważnie robię albo w sobotę, albo w niedzielę, albo w sobotę i w niedzielę, ale głównie są to weekendy tak naprawdę. Jeszcze mi się w tygodniu nie zdarzyło, chociaż no moja kariera live'owa jeszcze nie jest duża, jest bardzo mała, więc może się jeszcze kiedyś zdarzyć, że zrobię w środku tygodnia. Dobra, poczekaj, zaraz co się stanie, odstrasz pszczoły. Nie, poczekaj, Nolan. Ku swojemu przerażeniu Nolan dostrzega, że pszczoły zmieniły kierunek i szukają się teraz... No ale no co? Jak to? Nie, ja mam wrażenie, że on stąd nie wróci żywy, cholercia. I nie wiem, co my zrobimy. Nie mam pojęcia. Sobie wymyśliłam, słuchajcie, wycieczkę. Chodź, to jest do przekopania. Co my w ogóle znajdujemy? Tak w ogóle. Tu są jakieś takie pierdoły. Ja tego nie będę chyba oczyszczać. Chyba że tam u niego na tym, bo to można chyba oczyścić. A nie, to można do rady.
Wiecie co, bardzo bym ogólnie chciała przyjechać tutaj Arią z wyzwania mojego takiego, znaczy z wyzwania, to nie jest wyzwanie, to jest taka prywatna, nie prywatna, luźna rozgrywka. Dla tych, którzy oglądają może tylko Nolana, tak mówię. No, bo tutaj można naprawdę zdobyć fajne rzeczy, tylko z drugiej strony było, u Ari zależy mi na kasie, no nie ukrywajmy, bo mam tam sporo rzeczy do zrobienia, sporo planów. Wiem, że mogłaby się wzbogacić tutaj, no ale jak widać, żeby się wzbogacić, to trzeba też ryzykować. Nie ma co ukrywać. No na Nolanie oczywiście jasne, że też mi zależy, ale no nie mam takiego parcia na Simoleony tutaj u niego, więc możemy sobie spokojnie uważać na to wszystko. Bo nie przyjechaliśmy dla kasy, tylko dla rozrywki. Dobra, czaszkę, a to też jest czaszka, tak? Już jest ciemno w ogóle. Ciemno się zrobiło, Nolan, chodź. Jeszcze tutaj sobie przejdziemy. Maczetą. No szkoda, że ten Max, słuchajcie, poszedł sobie, no bo tu jest jeszcze droga. O, tu jest skałka. A teraz, kurczę, ja nie wiem, czy tutaj nie jest teraz ta główna do świątyni. A chciałabym sobie jeszcze o, jakąś panią widzę, spotkałeś. Klara. A chciałabym przejść tutaj przez te wszystkie jeszcze. Co ty masz z tym żonglowaniem? To mi się naprawdę w głowie pomieszało. Nolan spaceruje sobie radośnie po dżungli. Nie wiem, czy tak radośnie. Kiedy nagle słyszy w pobliżu krzyki innego Sima. Potem, może tą Klarę. Pędem rzuca się w kierunku, z którego dochodzą wrzaski, natyka się na Sima atakowanego przez jakąś drapieżną roślinę. Złap Sima. Zorientuj roślinę, środek na pająki. Dobra, mamy chyba to, czy nie? Nolan na gwałt szuka sposobu, by wyprawić z opresji biednego Sima. Postanawia użyć środka na pająki. Pomysł okazuje się trafny i roślina przestaje napierać na ofiarę. W ramach podziękowania Nolan otrzymuje od uratowanego Sima kilka przedmiotów, które ten zebrał wcześniej. No i spoko. No i to jest do świątyni, więc nie, wyjdź. Co dostaliśmy? Skamielina. Spoko. <laughs> Szkoda. Szkoda, że to skamielina, nie miliony monet. Dobra, chodź tutaj po tą skałkę. A tu nie możemy chyba, tak? Mhm. W ogóle ciemno jest, ja już nie widzę tych do wykopywania. Więc nie wiem, czy nie wrócimy do domu. Nie zjemy sobie czegoś z Nolanem po prostu i znowu chcę żonglować, no.
No, to wróć na kwaterę. Chodź szybciutko. Dobra, Nolan sobie wróci na kwaterę i tam sobie jeszcze pogadamy może z Nolanem, zjemy kolację, wykąpiemy się i będziemy szli spać, no i kończyć odcinek tak naprawdę. Nolan, idź już, zostaw te wszystkie pszczoły. Okej, jesteśmy, jest i Max. Dobra, my się pójdziemy szybciutko wykąpać i teraz tak, chciałam, weź sobie z bąbelkami. Chciałam sprawdzić, ile on będzie miał jeszcze 4 godziny. Kurczę, bo chciałam zrobić tak, że teraz zakończyć ten odcinek i chciałam zobaczyć, co wy mi odpiszecie na temat tego, co mam zrobić, żeby on przeżył po tym. Ale zanim on się teraz wykąpie, zanim on zje, zanim ja go położę, to na pewno zostanie nam mało czasu, a wiecie, że jak się wchodzi do Simsów przykładowo w nocy, jak śpią, to jest zupełnie inna godzina, jak się wychodziło. Więc może z ciekawości zobaczymy sobie, co tu się wydarzy tutaj, czy on nam umrze, czy nie. No, wolałabym oczywiście, żeby nie, ale no co zrobimy? Kurde. Antidotum. No skąd mam ci wziąć? Weź Nolan, ugotujesz, możesz coś jeszcze innego, czy nie? O, zrób fasolkę po bretońsku, proszę bardzo, będziecie sobie pierdzieć. <laughs> W jednym łóżku śpicie, to będzie, kurde, wybuchowo. A tu możemy teraz coś zrobić? Nie możemy, nic takiego nie znaleźliśmy. Widzę, że Max sobie ogląda telewizor, ale jak Nolan biegł do domu, to Max do niego wydzwaniał, że jest impreza na klifach. No. O, chodźcie, chłopaki. Max, nie gotuj! Nolan robi fasolkę po bretońsku. Aha, no bo ten mu się ustawił. Max, idź no mnie stąd, idź sobie. Nie no. On chce teraz gotować. Dobra. Nie, nie idź spać, bo ja chcę zobaczyć, czy ty będziesz żył, czy nie. 2 godziny. No to wiesz co, sobie porób? Proszę, pływaj sobie nago. Nie śpi. O, możesz już zrobić fasolkę. <laughs> Dobra, to nie pływaj już, sorki. Już jest w ogóle 1:00 w nocy, a my chcemy jeszcze iść do świątyni, słuchajcie, w przyszłym odcinku. Chciałabym, żeby Nolan się troszkę wyspał. Dobra, ale zje sobie i może akurat będziemy wiedzieć, co tutaj... No, będziemy wiedzieć. Idź sobie porozmawiaj z Maxem. Aha.
Zamieniliście się miejscami. Dobra, spoko. To oglądaj ten no chociaż w sumie nie, bo masz dużo zabawy, a... I co? 4 minuty? Ojeju. Niestety Nolan nie dał rady zwalczyć zatrucia, które coraz bardziej postępuje. Warto wkrótce się tym zająć. Kurde, no i co? Można powiedzieć, że Nolan ma pewien kłopot. Tragiczne? Nie, trucizna już krąży w jego żyłach. Musi szybko znaleźć antidotum. Z pewnością ktoś z miejscowych będzie wiedział, gdzie można je dostać. A może lepiej poszukać w sieci. No ej. Ale tu nie mam komputera i co teraz? A szkoda, że nie wzięłam laptopa. A ile to będzie trwało? 3 dni. No to słuchajcie, my już zdążymy wrócić do domu. <laughs> Chyba że wiecie, co mam zrobić, do kogo zagadać z tych miejscowych i co mam tam zrobić. Najwyżej w następnym odcinku przejdziemy się jeszcze na ten targ i tam do kogoś zagadamy. Myślałam, że to też... Tu jest kibelek. Że to też będzie trwało tylko 12 godzin, ale tutaj 3 dni to spoko. Dobra, Nolan. Chodź, idziemy spać, będziemy się już żegnać z widzami. Max, chłopie, chodź no. Gdzie ty będziesz spał? Będziesz spał z nami? Zapytaj tutaj widzów, czy mają dla ciebie jakąś piękną pannę. Zobaczcie, jaki on jest urodziwy chłopak. Zobaczcie. A, dobra, poszedł mi sobie. O. No zobaczcie. Macie dla niego jakąś dziewuchę, czy nie? <laughs> Nolan chyba już śpi z tego, co widzę. Więc będę się z wami żegnać. Zobaczcie, jaka pozycja. No, dajcie znać, czy podoba wam się... Słuchajcie, to jest aparat. Możemy sobie wziąć, no spoko. <laughs> Czy podobało wam się... Czy podobał wam się... Boże, co ja w ogóle gadam dzisiaj? Czy podobał wam się ten odcinek? Czy podobał wam się właśnie pomysł z tym wyjazdem tutaj? No i jeżeli macie jakieś dziewczyny dla Maxa, możecie mi podrzucić w galerii. Możemy sobie... Napiszcie najpierw, czy macie. O, czy mielibyście kogoś dla Maxa w komentarzach. Najwyżej w przyszłym odcinku sobie ustalimy jakiś... Podam wam jakiś hashtag, pod którym możecie wrzucać te simki. No, chyba tak będzie najrozsądniej. No i co? Jesteśmy w dżungli i będziemy starać się walczyć o życie naszego Nolana, więc jeżeli też macie pomysły tutaj, jak to antidotum zdobyć, to też chętnie poczytam. Napiszcie, jeżeli wiecie, czy to jest takie proste w sieci, że to się tak kupuje jak lekarstwo, bo jeżeli to jest tak, to ja bym mu kupiła tutaj laptopa. Sobie wpisała ten kod na tryb budowania i wtedy bym kupiła laptopa. Bo jeżeli mam chodzić po tych simach i ich prosić o coś, to mi się nie chce, tak szczerze mówiąc. No. Dobra, kochani, no to do usłyszenia w kolejnym odcinku z Jestem Kochankiem, z naszego wyzwania, z odcinka, z innych odcinków z Arią i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Pa, pa!